Klientów?
Mhm.
No dość sporo.
Bo
No nie jest to jakieś, nie są to jakieś tłumy, ale swoich takich stałych, takich już klientów, którzy od lat do nas przychodzą, mamy i, i są zadowoleni. Dużo też nowych przybywa, różnych instytucji, turystów nieraz przychodzi w, le-, w, wakac-, w okresie wakacyjnym, no to sporo turystów jest.
a może jakieś kulisy powstania? Jak to tu w ogóle wyglądało? Jakieś takie historie z życia? Trochę bym powiedziała, czy początki były trudne, łatwe?
No bardzo trudne były, no bo to było na zasadzie żadnej szkoły nie przeszliśmy, że tak powiem, oprawy obrazów, prawda? No nie byliśmy w tym wykształceni. Wszystko było na zasadzie prób i błędów i, i na początku wiadomo dużo wyrzeczeń, dużo nerwów, dużo zepsutego materiału, i, ale też dużo zadowolonych klientów później, bo nasza ciężka praca doprowadziła do tego, że, że są klienci zadowoleni, że doszliśmy do takiej perfekcji, jaką teraz mamy po tych latach i, i teraz mogę śmiało powiedzieć, że, że, że się do, dość dobrze znam na tym, co robię i myślę, że wszyscy są zadowoleni, <laughs> łącznie z klientami. Początki były trudne, bardzo trudne, aczkolwiek zaczynaliśmy w czasach dwa tysiące pierwszego roku, gdzie jeszcze nie było tak zwanego kryzysu, prawda? Ludzie jakoś luźniej podchodzili do, do tematu, luźniej do swojego portfela, nie, nie obawiali się wydać większych pieniędzy i to też było dla nas łatwiejsze, bo nie musieliśmy ich przekonywać, że, że to ta rama, którą wybierają, za, to, za te pieniądze oni muszą mieć, prawda? No bo to umówmy się, my jesteśmy, że tak powiem, usługą chyba na samym końcu, że tak powiem, łańcucha potrzeb człowieka, prawda? No wszystko się liczy, na samym końcu, no, może coś oprawimy do domu, prawda? Jakieś zdjęcie albo coś już po wszystkich remontach, bo jak się człowiek u-, ułożył, statkuje, to może wtedy myśli, coś można by było na ścianie powiesić.